Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Są z nami zastępca prezydenta miasta Inowrocławia pani Aleksandra Sibora oraz dyrektor Kujawskiego Centrum Kultury pan Piotr Turowski. Tematem dzisiejszej konferencji jest nadchodzące wydarzenie INO RAP Festiwal. Bardzo proszę o zabranie głosu panią prezydent.
Dzień dobry raz jeszcze wszystkim Państwu. Szanowni Państwo, INO RAP Festiwal to wydarzenie, które odbędzie się w Inowrocławiu po raz pierwszy. Dlaczego postanowiliśmy włączyć to wydarzenie do tego dużego projektu Ino koncertów, Ino festiwali? Dlatego, że tego gatunku muzyki brakowało. Swoje wydarzenie mieli miłośnicy muzyki klasycznej, fani mocniejszych brzmień, mieli swój Ino Rock, był również Ino Pop. Brakowało wydarzenia, które skierowane byłoby wprost do odbiorców, do fanów tego gatunku muzycznego. Jest to kolejny przykład na to, że wsłuchujemy się w potrzeby naszych mieszkańców i staramy się swoją ofertę kierować do wszystkich grup wiekowych, do wszystkich naszych mieszkańców Inowrocławia, ale nie tylko, bo serdecznie zapraszamy na to wydarzenie również tych, którzy w samym Inowrocławiu nie mieszkają, ale są fanami tego gatunku muzycznego. Oddaję głos panu dyrektorowi.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Za sprawą wsłuchiwania się w potrzeby kulturalne przez pana prezydenta miasta Inowrocławia wprowadzamy nową jakość do oferty kulturalnej naszego miasta, mianowicie INO RAP Festiwal, który odbędzie się 29 sierpnia tutaj na Stadionie Miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków. Drodzy Państwo, kto wystąpi w pierwszej edycji naszego festiwalu? Jako support, jako inowrocławscy raperzy wystąpią Clapton, również Grass House Crew oraz Molly. Clapton i Grass House Crew to są raperzy, którzy śmiało działają na scenie tutaj lokalnego rapu. Molly to jest już artysta, który charakteryzuje się sporą rozpoznawalnością, autor autentycznych, emocjonalnych kawałków, ale bez lukrowania rzeczywistości. Oraz, drodzy Państwo, największe gwiazdy wystąpi Young Igi. Young Igi, autor chwytliwych kawałków, pełnych różnych porównań, artysta, który ma charakterystyczny głos oraz który ma niezwykłe wyczucie bitu.
Proszę Państwa, i na sam koniec legenda polskiego rapu, mianowicie Peja wraz z DJ-em Dexem, Slums Attack we wsparciu Gandziora Gandhi Gandy oraz DJ Rinka. Szanowni Państwo, i DJ Ring zagra na początku naszego wydarzenia, jak i na końcu. Będzie otwarta także strefa gastronomiczna w czasie naszego wydarzenia. Będzie można zarazem i pośpiewać, i potańczyć, i spędzić bardzo miło czas z bliskimi. Drodzy Państwo, nowa jakość, tak jak powiedziałem, nowa energia, moc autentyczności, czyli INO Rap Festiwal. Dziękuję. Szanowni Państwo, bilety w cenie 99 zł do nabycia w Kujawskim Centrum Kultury, w sekretariacie, także w punkcie informacji turystycznej i kulturalnej oraz przez internet www.kckino.pl. W dniu koncertu bilety będą kosztowały 129 zł. Obowiązuje także zniżka na kartę Inowrocławianina, dostępna tylko i wyłącznie stacjonarnie. Nie ma jeszcze możliwości, aby przez internet ten upust uzyskać. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, to jeszcze takie pytanie, dlaczego tak późno informacja o biletach, bo 2 tygodnie zostały do wydarzenia?
Tak. Dlatego tak późno, gdyż chcieliśmy to wydarzenie realizować w przestrzeni Teatru Letniego, jednak będzie to realizowane tutaj z różnych przyczyn, ale i tutaj uznaliśmy, że będzie to miało też i większy zasięg i będzie po prostu wydarzeniem lepszym i bardziej dostępnym dla większej grupy odbiorców.
Dziękuję bardzo.